Cześć, witam Was bardzo serdecznie w moim pokoju, ale w pokoju oddalonym, no dobra, jestem na balkonie, ale tu jest lepsze światło. Oddalonym o ponad 1200 km, jednak za czym żeśmy się tutaj znaleźli, to trochę czasu minęło, także cofnijmy się do początku. No i witam Was w początku naszej drogi. Przed nami 1200 km, właściwie ponad 1200 km. Zanim dojedziemy do celu, godzinę mamy 21. Liczę, że powinniśmy jechać około, ja wiem, 12-13 godzin. Zobaczymy, jak wyjdzie w kroju i w szyciu. Tym razem nie powinno być korków w Czechach i Austrii. Przynajmniej mamy taką nadzieję, właśnie wybierając podróż na noc. I jedyne 12,5 godziny później właśnie jesteśmy na moście Krczkim, a więc wjeżdżamy na wyspę Krk. Wyspa ta jest po pierwsze największą wyspą chorwacką, a po drugie jest właśnie połączona od 1980 roku na stałe mostem o długości 1430 metrów. I przejazd przez ten most jest płatny, natomiast opłata jest pobierana tylko raz, czyli przy wjeździe. I to jest 35 kun, czyli 4,76 euro według dnia dzisiejszego. A tak wygląda człowiek po 13 godzinach prawie podróży. Już tak wyglądam ja. Dzisiaj jesteśmy drugi dzień w Baszce. Dzisiaj zgodnie z prognozami jest dosyć pochmurno i wieje, w związku z tym nawet na morzu są konkretne fale i przyjemna bryza. My oczywiście na plaży. W tym roku jest zdecydowanie mniej ludzi, a w taką pogodę jak dzisiaj, no to już w ogóle. Choć oczywiście jest bardzo ciepło i tak dalej, także nie można powiedzieć, żeby ta pogoda była jakaś, wiecie, mało urlopowa. Ja sobie od wczoraj czytam, kiedy tylko przyjechaliśmy, książkę Grzesiuka. Bardzo dobrze mi się to czyta, bardzo, bardzo dobrze. Aż żałuję, że dopiero teraz zdecydowałam się ją kupić, bo moim zdaniem jest bardzo warta przeczytania. Będę się marszczyć, bo mimo wszystko, wiecie, jest takie słońce za chmurami, dlatego lepiej w okularach. No i tak, no i jest po prostu cudnie. Jesteśmy w tym samym hotelu, w którym byliśmy w zeszłym roku. Jest to hotel, który jest zlokalizowany przy samej plaży, czyli centralnie stoi przy plaży. No i jesteśmy oczywiście bardzo zadowoleni.
Pomyślałam, że Wam pokażę hotel z tego względu, że filmów z zeszłego roku nie ma już na kanale, a pewnie wiele z Was nawet na bank nie oglądało właśnie filmików z zeszłego roku, więc słuchajcie, tak wygląda hotel. Jest trzypiętrowy i na każdym piętrze są takie donice ze świeżymi kwiatami. Jest rozkładane i składane. Wczoraj na przykład był zasłonięty z racji tego, że padał przez chwilę deszcz. A na dole jest restauracja. Zarówno tutaj w patio, jak i w środku. I tam właśnie chodzimy choćby na śniadanko. Kochani, przychodzę tutaj z pokoju hotelowego, aby Wam powiedzieć kilka słów. Z tego względu, że no jednak na dworze bądź co bądź jest sporo osób i nie do końca są warunki do tego, żeby stanąć przed aparatem i gadać, choćby z tego względu, że jest po prostu głośno. Pierwsze jakby spostrzeżenie, dla tych osób, co nie wiedzą, w zeszłym roku w lipcu byliśmy w tej samej miejscowości, co więcej w tym samym hotelu. I pierwsze spostrzeżenie jest takie, że jest zdecydowanie mniej osób, jak miało to miejsce właśnie w lipcu. No i zdecydowanie jest lepsza pogoda, znaczy lepsza temperatura. W zeszłym roku było mi zdecydowanie za gorąco, strasznie, strasznie było mi gorąco. Uważam, że był to upał jakich mało. Natomiast w tym roku, mimo że temperatura na przykład w dniu dzisiejszym to 29 stopni, to absolutnie się tego nie odczuwa, będąc bliżej morza. Kiedy żeśmy wracali ze spaceru wzdłuż właśnie brzegu i wracaliśmy jakby drugą stroną, wiecie, tam gdzie beton, tam już naprawdę ten upał daje się we znaki. Natomiast na plaży jest bardzo przyjemnie, jest delikatny wiaterek i po prostu pogoda jest nieziemska. Też podczas naszego pobytu, czy to zeszłorocznego, czy kiedy byliśmy 2 lata temu w Chorwacji, nie było takiego dnia, żeby mocno wiało. Wczoraj właśnie był taki dzień, było dosyć pochmurno, zapowiadali w ogóle burzę, akurat to się nie zdarzyło i faktycznie dosyć mocno wiało. Ale to nie zmienia faktu, że dalej było bardzo, bardzo ciepło.
Ja po prostu na plaży siedziałam przysłonięta, wiecie, sarongiem, ale sądząc właśnie, a to ja chyba nawet nagrywałam wczoraj właśnie na plaży fragmenty, że naprawdę było bardzo mało osób, tak jakby ta pogoda już, nie wiem, wykluczała to plażowanie czy to opalanie. Uważam, że pomysł pojechania w czerwcu był naprawdę rewelacyjny, bo to jest jeszcze przed szczytem sezonu i też te temperatury jednak są niższe. Jeśli miałabym Wam powiedzieć, dlaczego moim <laughs> zdaniem Baska to jest po prostu raj na ziemi, to chyba najlepiej by to zobrazowały właśnie widoki, które za sekundkę Wam pokażę. Ja jestem absolutnie zakochana w tej miejscowości. Uważam, że tutaj wszystko jest perfekcyjne. W tym momencie nie wieje w ogóle wiatr. W związku z tym po prostu morze ma, nie wiem, właściwości basenu, jeziora. Jest nawet chyba spokojniejsze jak jeziora czasem bywają. Jest po prostu cudnie.
Yo te traigo esta bomba puertorriqueña. Yo te la traigo de Cupey, de Vega Baja y de Santurce, de toda parte de Puerto Rico. Esta bomba yo la dedico a toda mi gente de Puerto Rico, a la familia Fontanet, allá en Cupey Alto y los Mejía en Vega Baja. ¡Que gocen! ¡Sí! Bomba, bomba, para siempre. Bomba, bomba está presente. Aquí lo canta mi gente. Bomba, bomba, para siempre. Baila, baila y goza. Mi bomba puertorriqueña. Bomba, bomba. Bomba, bomba. Bomba, bomba. Bomba, bomba. Bomba, bomba. Para siempre.
Kochani, znajdujemy się teraz przy Kasztel Baska. To będzie bodajże kościół świętego Szczepana. Jeżeli się mylę, to napiszę, że się pomyliłam. To jest wysoko. Teraz chyba nie do końca widać tą wysokość tego terenu. Zaraz spróbuję Wam to lepiej pokazać, jak to wygląda, i spróbuję też, pamiętaj Paweł, pokazać z dołu, jak to jest wysoko. Dobra, i tu jest w ogóle cmentarz. Jak to zwykle pod kościołem, tylko niecodzienny jest jakby widok z tegoż cmentarza. Tak wygląda kościół.
Powiem wam, że byłam przygotowana, żeby opowiedzieć wam co nieco więcej na temat tego kościoła, natomiast po wejściu tutaj, szczerze mówiąc, naprawdę już nic nie pamiętam. To jest właśnie cmentarz. Bo nie wiem, czy wiecie, Chorwacja jest krajem jak najbardziej katolickim. No i teraz patrzcie. I to jest widok. Cała Baska. Tutaj mamy plażę, tam jest nasz hotel. Chyba tam jest nasz hotel, a może tu jest nasz hotel. Nie wiem, chyba nie. Chyba tam jest nasz hotel. Dobra, jeden pies. Tu jest miasto. Góry, góry, góry. Tu jest taka mała marina. Przejdziesz, Pawciu? Góry, góry, góry. I jeszcze raz góry.
Ta łódeczka wpływająca.
A tam jest jedyny budynek na wyspie. To jest latarnia morska. No i tak, kochani, taki widok robi wrażenie. Wydaje mi się, że aparat nie oddaje tego, jak bardzo tu jest pięknie. Jak bardzo ładnie to wygląda. A jeszcze pokażę wam owce. Generalnie w Chorwacji jest dużo owiec. To sobie chodzi i żre. My nadal wyżej niż poziom morza, zdecydowanie wyżej. I tam jest właśnie miejsce, w którym przed chwilą byliśmy. Czy mniej więcej możecie sobie zobaczyć, jaka to jest wysokość.
Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego vloga. Zapraszam Was na vlogi z Czarnogóry. Także do zobaczenia, dzięki.